No i pięknie, no i ani słowa nie nagrałem po prostu z tego, co mówiłem, a było coś takiego. No, takie gadanie na początek, byleby tylko trochę ten się rozgadać. Wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi, 10 dni bez nagrywania. 13 kwietnia wypuściłem tego ostatniego vloga. Dzisiaj jest 23. Trochę pogoda się zmieniła, trochę okoliczności się zmieniły. Nic specjalnego w tym czasie się nie działo, poza tym, że mi się totalnie nie chciało nagrywać. Myślę, że głównie dlatego, że ten cały proces montażu tego wszystkiego pochłonął takie potworne ilości czasu, że trochę zwątpiłem, czy ta koncepcja vlogowa, czy to faktycznie ma sens. Zakładając, że chcę publikować codziennie i codziennie muszę poświęcić tyle godzin na montaż, to jest po prostu nie do zrobienia, bo tak jak już mówiłem, mam też inne rzeczy do zrobienia. Między innymi udało mi się w końcu zakończyć teraz terapię antybiotykową. 2 tygodnie łykałem, doprowadziłem się do jakiegoś ładu, no ale w tym czasie, czyli tak w przeciągu ostatniego, myślę, miesiąca, zupełnie zaniedbałem taki temat jak siłownia i już mnie po prostu nosić zaczyna. I dzisiaj jest ten pierwszy dzień, kiedy sobie postanowiłem, że już się na tyle dobrze czuję, że idę robić taki trening rozbiegowy. Już się nie mogę doczekać. Która to jest godzina w ogóle? Jest po 12. Gdzieś koło 11 zjadłem śniadanie, także trzeba sobie dać jakieś 2,5 godziny na to, żeby to wszystko siadło w żołądku i żebym mógł iść poćwiczyć i się tak normalnie czuł po tym wszystkim. Mam też jakieś tutaj różne rozkminy, jeżeli chodzi o te zawodowe tematy. Tak naprawdę to nie wiem, co robić. Nie wiem za bardzo, co robić, co począć ze swoim życiem. Różnych rzeczy się w życiu imałem, teraz mi różne rzeczy chodzą po głowie. W tym miejscu ma się tak naprawdę coś urodzić. Przez długi czas to była moja tajemnica, to, że ja w zasadzie, no nie wiem, no chciałbym być zdecydowany na coś. Myślę, że jedyne, na co jestem zdecydowany w tym momencie, to kręcenie vlogów, bo nie dość, że mi to jakoś idzie, to jeszcze mi to sprawia przyjemność i myślę, że tego tropu się będę trzymał. Parę rzeczy znalazłem w piwnicy ostatnio, trochę gazet komputerowych, ale oprócz nich takie perełki. Jeżeli chodzi o elektronikę, to ja zawsze miałem na nią straszną zajawkę, natomiast nigdy nie znalazłem w sobie jakiejś takiej determinacji, żeby jej się porządnie nauczyć.
Kawa nie dla przyjemności, chociaż ja lubię kawę. Powiedziałbym nawet, że bardzo ją lubię, zwłaszcza z cukrem i z mlekiem. Natomiast tutaj ma to bardziej działać jako taka przedtreningówka, żeby te 40 do 60 minut po prostu tak fajnie pykło. Myślę, że to mi jeszcze nie jest potrzebne, bo po tak długim okresie niećwiczenia zapas energii będzie duży, po prostu, co tu dużo gadać. Myślę, że na trzeci, czwarty dzień ćwiczeń po prostu ta kawa już będzie wtedy bardzo potrzebna. No, natomiast ona wchodzi, bo dobrze na mnie działa. Potreningowo sobie jeszcze biorę coś takiego po prostu jak zwykłą witaminę C, dorzucam sobie do wody, która zbija fajnie kortyzol. Jak świnia się dzisiaj spocę, ale już się nie mogę doczekać tego. Już się nie mogę doczekać, bo jak nie ćwiczę, to trudno mi jest nawet myśli zebrać. Dobra, dopijam tą kawę i zmiatam. W ogóle wymyśliłem, że dobrze by było do tych vlogów wprowadzić jakąś, nie wiem jak to nazwać, retorykę, linię fabularną. Generalnie chodzi o to, żeby przeplatać kilka historii tutaj w tym wszystkim, żeby to było ciekawsze. Bo tak spontanicznie, no czasem da się fajnie nagrać, ale czasem jednak no są takie dni, że przydałby się schemat, że mógłbym po prostu go realizować, ale to jest temat na najbliższe dni. No, a miało być tak ładnie. Padać zaczęło. Tak będzie wyglądał mój trening w najbliższym czasie. Do miesiąca czasu, miesiąc, może troszkę dłużej. W krótkich odstępach czasu schody, bieżnia i orbitrek. Tak, po 50, po 100 kalorii na każdej maszynie, żeby spalić, żeby dziennie wyrobić. No w tym momencie, w tym tygodniu sobie za cel stawiam 450 jako takie rozbiegowe. Lepiej się czuję. Zmęczyłem się. Jeżeli będę robił codziennie Treningi to zostanę gdzieś w granicach tych 450-500, natomiast jeżeli będę robił w tygodniu powiedzmy 4 treningi zamiast 6, no to gdzieś koło 600 kalorii będę musiał cisnąć. Dobra, jadę szukać czegoś do jedzenia, bo jestem ewidentnie głodny. Rok temu znalazłem to. To jest ramka na zdjęcie. I ja to znalazłem na klatce schodowej u siebie, zaraz chyba po nowym roku i wydaje mi się, że to był po prostu nietrafiony prezent. Ramka na zdjęcia, widać, tu sobie można sobie zdjęcie włożyć. No nie chcę się odwoływać do filmu Mela Gibsona pod tytułem Znaki, ale generalnie to był czas, kiedy ja już intensywnie myślałem o tym, żeby już zacząć coś w temacie YouTube'a robić. I to było w zasadzie śmieszne, ponieważ zaraz po nowym roku znajduję coś, co wygląda jak klaps filmowy i generalnie odwołuje się do tego, co ja chcę robić, a nad czym się cały czas zastanawiam. No i to mi tak dało trochę do myślenia. Z drugiej strony można by było to potraktować jako czysty przypadek. Logiczny umysł by bardzo chciał, żeby to był czysty przypadek. Znaczy bardzo by chciał. Logiczny umysł po prostu w ten sposób to traktuje. To jest przypadek. No nie zawsze staram się tylko tym logicznym umysłem kierować, bo generalnie wierzę, że życie to jest coś więcej i skrywa pewną tajemnicę. Teraz pytanie, czy to, co nie da się wytłumaczyć logiką, czyli to, czego nie wiem, traktowane jako coś... Kurde, no nie, no nie, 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 nawet nie zaczynam takiej rozkminy, po prostu, bo jestem dobry w takich rozkminach, ale to by trwało godziny.